W podcaście TricastFM. Dzisiaj krótki materiał filmowy na temat zjazdu. W głównej roli Marcin Ławicki, a w drugiej części filmu nagrywany od frontu będzie Krzysztof Augustyniak. Zaczynamy od pozycji aerodynamicznej, od pozycji, którą przyjmujemy z reguły na dosyć prostych zjazdach bez zakrętów. Tutaj należy pamiętać o zmaksymalizowaniu właśnie tej pozycji aerodynamicznej, czyli sylwetka powinna być pochylona do przodu, kolana ustawione blisko ramy, a stopy z kolei równolegle na pedałach. Ręce również blisko siebie ułożone na kierownicy w okolicy mostka, natomiast głowa powinna być pochylona w dół, też blisko kierownicy, lecz cały czas pamiętać należy o tym, aby spoglądać do przodu, patrzeć właściwie cały czas do przodu. Tutaj kwestie bezpieczeństwa wchodzą w grę, musimy widzieć, co się dzieje przed nami. No i ostatni taki element aerodynamiczny to jest taki moment, kiedy już zsiadamy z siodełka i siadamy niemalże na ramię roweru, przesuwamy tym samym ciężar ciała do przodu. No i tak w skrócie wygląda ta pozycja aerodynamiczna na prostych zjazdach. Natomiast teraz, jeżeli chodzi o kręte drogi, kręte zjazdy, tutaj założymy, że będziemy skręcać w lewo, kąt mniej więcej 90 stopni takiego zakrętu. No i od czego trzeba zacząć? Przede wszystkim od najazdu, kiedy już najeżdżamy, jesteśmy przed zakrętem, powinniśmy jak najbardziej trzymać się prawej krawędzi jezdni. Zakładamy cały czas, że skręcamy w lewo. Przed wejściem w zakręt, jeśli jest taka potrzeba, należy przyhamować odpowiednio wcześnie. Natomiast w sam skręt próbujemy wejść już na większej prędkości, bez naciskania na hamulce, żeby tutaj nie przyblokować przez przypadek gdzieś tam koła, żeby to koło nam po prostu nie odjechało w bok. W zakręt najlepiej z kolei wejść na chwycie dolnym, to jest ta pozycja najbardziej aerodynamiczna, jeżeli używamy akurat roweru szosowego. No i dzięki temu obniżamy też środek ciężkości ciała i rower jest też stabilniejszy. Także to jest ta pozycja najbardziej optymalna. Natomiast jeżeli nie czujesz się zbyt dobrze na tym chwycie dolnym, używaj po prostu chwytu górnego i też na pewno sobie poradzisz z tym zjazdem. Pamiętać należy, bardzo ważne jest to, żeby cały czas mieć ręce na klamkach hamulcowych i tutaj tego nie zapominamy. W momencie rozpoczynania skrętu należy ustawić korby tak, aby lewa noga, skręcając cały czas w lewo, lewa noga była u góry, natomiast prawa na dole i dociskała cały czas do podłoża mocno na pedały. Dodatkowo w momencie rozpoczynania skrętu lekko pochylamy rower na bok, w lewą stronę i balansujemy ciałem Ciężarem ciała również w tą lewą stronę, czyli idziemy tak jakby zgodnie z zakrętem. Zbliżając się z kolei do wierzchołka zakrętu, do tego krańca zakrętu, przesuwamy, jakby staramy się przesunąć właśnie w jego stronę, w tą stronę jezdni. No i aby w momencie skrętu być na samym rogu tego zakrętu. Patrzymy cały czas po skosie z kolei w prawą stronę, obserwując miejsce, ile nam jeszcze zostało na wyjście z tego zakrętu, a zakończenie zakrętu to moment, w którym już siła odśrodkowa powinna wynieść nas do prawej strony jezdni, no a ty powinieneś zacząć pedałować, żeby nabrać prędkości po prostu już przed kolejnym etapem. No i na koniec rozrysuję tylko jeszcze, jak to wygląda, żeby to lepiej zobrazować. Mamy tutaj trasę, ten skręt w lewo. Nie wiem, czy mi dobrze ten rysunek wyjdzie, ale spróbujemy. To jest nasza trasa, tutaj jest nasz kolarz, on sobie jedzie na początku tutaj, następnie powinien przed skrętem dojechać bliżej prawej krawędzi jezdni. Zbliżając się z kolei do zakrętu, powinien już zacząć tutaj lekko ścinać ten zakręt, tak aby przy zakręcie, przy tym miejscu być jak najbliżej krawędzi jezdni. Następnie siła odśrodkowa już po wyjechaniu powinna nas wynieść na prawą stronę jezdni, do prawej krawędzi. No i w tym momencie powinniśmy zacząć już mocno pedałować, aby rozkręcać rower, jeżeli mamy taką możliwość, jeżeli nie ma już kolejnego skrętu przed nami, to tak to powinno wyglądać, jeżeli chodzi o rysunek. Dziękuję bardzo, tyle na dzisiaj i co, do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się.